Każde miasto to kamienny pomnik nowego życia, pisał w swojej zwrotnicy Tadeusz Peiper, twórca hasła Miasto, masa, maszyna. Peiper, papież naszej awangardy, już w latach dwudziestych dwudziestego wieku przewidywał, że niedługo będziemy mieć stałą i bezpośrednią komunikację z całym światem za sprawą maszyny mieszczącej się w kieszonce kamizelki. To nie będzie jednak opowieść o teorii iPhone'a, a o tym, co wydarzyło się w Polsce po jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Niepodległa Druga Rzeczpospolita po stu dwudziestu trzech latach zaborów przyniosła nam nie tylko wolność, ale też nowoczesność, postęp i rewolucję przemysłową. A jednym z największych osiągnięć drugiej R P był C O P, czyli Centralny Okręg Przemysłowy. Żeby opowiedzieć Wam o tym, jak rodziły się miasta, masy i maszyny, a wraz z nimi nasz przemysł oraz gospodarka, w czasie tej podróży zrzucam z siebie płaszcz Konrada, by już za chwilę wrzucić modernistyczny, nieco kosmiczny, a nawet komiczny strój hutnika i wehikułem czasu wkroczyć na ściernisko, na którym ponad osiemdziesiąt lat temu powstało nie San Francisco, a pewne miasto ze stali. Uff, jak gorąco w ojczyźnie mojej wolnej, w kraju, który dźwiga się, wznosi, wstaje wolny, ale, gwoli wyjaśnienia, taka była stalowa wola narodu polskiego wybicia się na nowoczesność. Kraj zapomniany od Boga dźwigniemy przez Centralny Okręg Przemysłowy. To właśnie z tego upokorzenia, że nie mamy wolnej drogi w świat, wystrzeliła kiedyś Gdynia. Bo C O P bez wylotu w świat to jakby kto grobowiec pięknie i wygodnie urządzał. Ale dziś opowiem wam o polskim Magnitogorsku. Będę mówił o cyfrach, o faktach. O trzydzieści kilometrów od Sandomierza, od Rozwadowa sześć kilometrów, od Niska jedenaście kilometrów, na liniach energetycznych północ-południe, w idealnym centrum, w którego stukilometrowym promieniu znajduje się Ostrów, Wierzbno, Skarżysko, Przemyśl, Rzeszów, Dubica, Mościce. Tam, gdzie teraz na powierzchni trzyma się wioska Pławie, zakupiono pod budowę wielkich zakładów hutniczych sześćset hektarów terenu. Jak będą się nazywać zakłady, dowiecie się na końcu. Teraz już powiedzmy, że będą wyrabiały szlachetną stal. Stal o najwyższych wymaganiach, obsługującą różnorakie potrzeby, od spinki do samochodu. Tę stal będą otrzymywać wszystkie zakłady w C O P-ie i w całej Polsce. Za chwilę wrócimy do miasta ze stali, ale wcześniej odwiedźmy jeszcze drugi koniec Polski i poczujmy ten wiatr od morza, bo to od wspomnianej Gdyni, czyli miasta z morza, zaczęła się wielka rewolucja przemysłowa drugiej R P, ale po kolei, albo raczej po falach. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Polska odzyskuje dostęp do morza. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku polski Sejm przyjmuje ustawę o budowie portu w Gdyni, który już za jakąś dekadę będzie największym na Bałtyku pod względem wielkości przeładunku. Inwestycja powstała w ekspresowym tempie, w miejscu, w którym jeszcze do niedawna były porozrzucane wiejskie kaszubskie domy. Świadkami tej budowy była nie tylko zajmująca się rybołówstwem i turystyką ludność, ale też nadmorscy letnicy, wśród nich pisarz Stefan Żeromski.
Latem tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku do Gdyni przyjeżdża Stefan Żeromski z rodziną.
Gdynia jest jeszcze wówczas, jak pisze w listach, dziurą bardzo mizerną, ale codziennie w czasie spacerów Żeromski zagląda na budowę portu. Staje oparty na lasce, wypytuje robotników o różne szczegóły, aż zaczynają go tytułować panem inżynierem, bo myślą, że ich nadzoruje. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku w książce Wiatr od morza Żeromski z zachwytem nazywa Gdynię niewysłowionej piękności poematem tworzonym w drzewie, kamieniu, betonie i żelazie.
Tysiące beczek cementu skują kiedyś te głazy w jeden wał ostoi, niedostępny i niezdobyty dla najszaleńszej burzy. Tak to wdziera się w tułacza i zachodzi w niczyją bezpańską zatokę pierwszy port Rzeczypospolitej. Sześć wież wyniosłych dla młotów, siłą pary rzucanych, wydziela wciąż ze siebie kłębki pary, smugi dymu i tępy łoskot uderzeń. Młoty biją miarowo w odziemki wielkich sosen kaszubskich, które zaostrzonymi spiczasto wierzchoły szybko w dno piaszczyste uchodzą. Rozwój miasta i międzywojennego portu nazywanego Perłą drugiej Rzeczpospolitej przyspiesza rok tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty. Gdynia otrzymuje wtedy prawa miejskie. W tym samym roku tekę ministra przemysłu i handlu otrzymuje inżynier Eugeniusz Kwiatkowski, wielki wizjoner drugiej R P, nazwany później ojcem Gdyni. Kwiatkowski nie tylko zagwarantował środki finansowe na rozwój portu i miasta, ale wiedział też, jak zrobić jajecznicę z jajek. Do tego uważał, że Polska nie może być krajem hałaśliwego patriotyzmu, że pieniądz publiczny jest pieniądzem świętym i trzeba dziesięć razy się zastanowić, zanim się go wyda. Uważał także, że Polska bez własnego wybrzeża morskiego i bez własnej floty nigdy nie będzie niepodległa, samodzielna gospodarczo i politycznie, ani też zdolna do zabezpieczenia warunków bytu, pracy, postępu i dobrobytu swoim obywatelom, bo Polska, jak mówił, to rzecz najważniejsza.
Kilka dni po objęciu stanowiska zjawia się po raz pierwszy w Gdyni i wizytuje pierwszy z dwóch statków powstającej dopiero floty handlowej. Budowę Gdyni będzie Kwiatkowski pilotował w czasie bycia ministrem, a także później w połowie lat trzydziestych, kiedy zostanie wicepremierem do spraw przemysłu i gospodarki oraz ministrem skarbu. W połowie lat trzydziestych Kwiatkowski zaczyna patronować również Centralnemu Okręgowi Przemysłowemu.
W COP-ie państwo skutecznie budowało pojedyncze obiekty czy kompleksy, czasem imponujących rozmiarów, fabryki, linie kolejowe, osiedla czy gazociągi, lecz przestrzenne i ekonomiczne reperkusje tych decyzji wymykały się spod kontroli. Tylko w Stalowej Woli udało się uniknąć błędów popełnionych przy budowie Gdyni.
Bloki i domki dla pracowników czy pierwsze szkoły wznoszono jednocześnie z zakładami hutniczo-mechanicznymi. Stalowa Wola powstawała od zera w dość scentralizowany sposób. Tymczasem istniejące miasta i miasteczka C O P-u biły się o inwestycje, ale nie były zdolne skonsumować tych efektów w zrównoważony sposób. Boom wyprzedzał planowanie.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku Gdynię, już wówczas duże miasto, jest w nim ponad sto tysięcy mieszkańców, zwiedza Maria Dąbrowska i pisze z podziwem w dziennikach, iż mała nędzna wioseczka rybacka przeobraziła się w ogromne miasto na wskroś dzisiejsze, czy nawet jutrzejsze, w teren śmiałych eksperymentów.
Nieraz to myślałem sobie, czego to nie można by dokonać w Polsce z takimi zespołami ludzi, jakich spotkałem w Gdyni, Mościcach albo w Stalowej Woli, pisał Eugeniusz Kwiatkowski. Miał rację, bo zakłady i duża część Stalowej Woli powstały od zera w sześćset dwadzieścia pięć dni. Poza tak zwanymi zakładami południowymi zbudowano tam budynki mieszkalne dla robotników i kadry inżynieryjnej, sklepy, szkoły, przedszkola, drogi i zakłady usługowe. Sprowadzono też ludzi, robotników i ich całe rodziny. Nic dziwnego, że przyglądający się tej wielkiej inwestycji Melchior Wańkowicz, mistrz reportażu, pisał, że nie należy kręcić nosem, jeśli poczną się tu rodzić dzieci już trzy miesiące po ślubie. No ale wróćmy do faktów. dwudziestego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku ścięto pierwszą sosnę. Przy budowie zakładów pracuje dwa i pół tysiąca robotników, a przy budowie osiedli dla urzędników i robotników półtora tysiąca. Wszyscy wyglądają jak trzmiele. Pierwsze maszyny w zakładach ruszyły w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, więc po trzymiesięcznej nieobecności przyjechałem ponownie obejrzeć C O P z wycieczką posłów i senatorów. Ależ się ruszyło w okolicy. Wskazywano mi chłopa, wyrobnika i nędzarza, który miał pół morgu gruntu i owe pół morgu to była górka piasku. Śmiech i tyle. Co się robi? Od rana do wieczora przed tą górką stały ogonki furmanek, a chłopina inkasował za piasek trzysta złotych dziennie. To pan jest zadowolony? Ale gdzie tam, żre go myśl, że za tanio pierwsze fury sprzedawał. Życie i świat mu się już zrobiły niemiłe z tego myślenia. W Pławiu, wiosczyźnie wegetującej przed rokiem, w tych tu sośniakach i piaseczkach zastałem już z dziesięć klitek z papierosami, z kapitałami obrotowymi po kilkadziesiąt złotych, które to kapitały robią omal co dzień stuprocentowy obrót. Kapitały obrotowe i koła zamachowe, urbanizacja i industrializacja. Zaraz wrócimy do tych haseł, ale teraz jeszcze przez chwilę wsłuchajmy się w dźwięki miasta, które tak jak w manifestie Tadeusza Peipera stało się w dwudziestoleciu międzywojennym synonimem nowoczesności, kultury i postępu. To dzięki sztandarowej inwestycji C O P-u powstało to stalowe, nowoczesne i funkcjonalne miasto-ogród o przemyślanym i przejrzystym ładzie urbanistyczno-przestrzennym. Miasto, w którym masa wytworzyła maszyny. I choć druga wojna światowa wstrzymała szybki rozwój wielu copowskich inwestycji, to po wielu latach wciąż toczy się tu niezwykły poemat na kołach. Epopeja, która codziennie mówi kołami wozów, hukiem maszyn i obcasami ludzi pędzących przed siebie.
I tak w kółko albo w koło, bo ta rewolucja to nic innego jak efekt ruchu miasta, który Julian Przyboś nazwał kiedyś obiegiem. Jak swój dzień wywieść z obiegu? Miasto kołami woła. Turkot zajeżdża do uszu robotników, którzy zarobiony dzień niosą na plecach. Stacje ruszyły z miejsca, wyprzedzając spóźnionych podróżnych. Trotuar staje z jezdnią do biegu. Kable wiją ramionami u wyłomu dnia, którego za mało. Z placów porosłych kołami lecą gościńce, które inżynier przedłuża o rozpęd nóg zadyszanych przechodniów, ulice. Od rogu do rogu zalewają domy. Domów po dachy przybrało. Nadmiar dzieło pod dach wyprowadza co dnia. Jak zatoczyć poemat na kołach? Jak się czegoś bardzo chce, to można to osiągnąć, mówił Eugeniusz Kwiatkowski, czyli twórca Gdyni i C O P-u. Co właściwie dla pana, panie profesorze, oznacza ten skrót C O P? Nie mylić z capem.
To bardzo ważny skrót dla historii Polski i w ogóle dla nas wszystkich, ponieważ skutki tego C O P-u odczuwamy po dzień dzisiejszy. Była to inicjatywa polskiego rządu, polskich polityków przedwojennych, a także wspaniałych, znakomitych polskich inżynierów. Wymyślono Centralny Okręg Przemysłowy obejmujący tereny Rzeczypospolitej najuboższe, gdzie nie było żadnego przemysłu, a więc Stalowa Wola, Mielec, Dębica, Tarnów, Ostrowiec Świętokrzyski, te okolice, które nie były wcześniej uprzemysłowione i powstał, ale przyszła druga wojna światowa.
Wtedy też było bardzo popularne takie hasło nie mów C O P, nim nie przeskoczysz, ale Eugeniusz Kwiatkowski i twórcy Centralnego Okręgu Przemysłowego dokonali wielkiego skoku cywilizacyjnego i tak Kwiatkowski umocnił polską gospodarkę drugiej R P, rozbudował jej przemysł morski i chemiczny. Gospodarka w słowniku języka polskiego to korzystanie z określonych dóbr i zarządzanie tym procesem. A przemysł, panie profesorze?
No, przemysł jest bardzo starym polskim słowem. Oznacza on spryt, oznacza dążenie do stworzenia czegoś przez pracę i kreatywność. Człowiek ma zdolności do przemyślenia czegoś i zrobienia według swoich koncepcji. To jest przemysł, a teraz przemysł to rzecz jasna zupełnie inna dziedzina narodowej gospodarki.
Wielka maszyna to każde miasto, urabia ludzi jak naleśnikowe ciasto. Ludzkie trybiki, masa przekładni, wszyscy mieszkańcy to jej podwładni. Odgórne sterowanie przekładni, przestawianie. Ciekawe, co z tego na wieczność pozostanie. Pewnie łzy, pot i złe wspomnienia, maszyny, roboty, upiory z cienia. Masa pracuje, masa buduje, masa w dzień, w nocy ciągle haruje.
Żeby przemysł i żeby gospodarka mogły ruszyć z kopyta, to trzeba wrzucić ten pierwszy bieg.
Znów metafory Polska rustykalna, a więc ruszaliśmy z kopyta, bo koń był tym głównym narzędziem pracy, czyli dawał siłę pociągową czy do pracy na roli. Natomiast wynalezienie maszyny parowej to rewolucja przemysłowa.
No to wyjaśnijmy samo znaczenie tego słowa, maszyna, bo to y, także słowo pochodzące z łaciny.
To jest słowo pochodzące z łaciny, ono się upowszechniło, rzecz jasna, w polszczyźnie w wieku pod koniec osiemnastego, dziewiętnastego. Maszyna to urządzenie, to coś, co jest stworzone przez człowieka, aby produkować jakieś dobra, aby działać lepiej. To była maszyna. A więc maszyna parowa, a potem rewolucja, ponieważ wprowadzono coś, co nazywamy elektryfikacją. Elektryczność stała się napędem kolejnych maszyn. Teraz jeszcze inne technologie, ropa naftowa i znów mamy inne maszyny. A najpopularniejsze to oczywiście samochody. Wrzucamy pierwszy bieg, drugi bieg, trzeci bieg, mówiąc o etapach naszego życia czy o naszej działalności. Mówimy o wstecznym biegu, mówimy o biegu jałowym, czyli tym, który niczego dla nas nie przynosi. I to jest zależność między gospodarką, między przemysłem a językiem.
Jeśli elektryfikacja, to mamy także industrializację, czyli uprzemysłowienie i urbanizację, czyli rozwój tychże miast. Ale jak sobie przypominam lokomotywę z wiersza Tuwima, to ta lokomotywa pędzi i my czasem też, panie profesorze, na co dzień mówimy jak karabin.
Ten karabin maszynowy przynosił cały czas ludzkości, przynosi nieszczęścia. Natomiast industrializacja to uprzemysłowienie, element łaciński, elektryfikacja także element łacińsko-grecki, ponieważ elektron to jest to, co dało miejsce naszej elektryczności. A rustykalizacja, czy to znaczy Polska coraz mniej jest rustykalna teraz, coraz więcej ludzi mieszka w miastach. Urbanizacja też element łaciński od urbs, to jest miasto.
W cieniu sufitów, w świetle przewodów, w objęciach biurek, w krokach obchodów rodzą się rzeczy jasne i ciemne. Ja nie rozróżniam ich, nie ufam więc, jestem z miasta. To widać, jestem z miasta. To słychać, jestem z miasta. To widać, słychać i czuć.
Optymizm zawitał na giełdzie po coraz częstszych deklaracjach, że gospodarka światowa wychodzi z kryzysu. Wiele firm poprawiło swoje wyniki finansowe, ale większość z nich nadal jest pod kreską, czyli...
No to stare pod kreską to tak jak u tego karczmarza. Ktoś pił alkohol, ale nie miał czym zapłacić, wobec tego ten zapisywał i potem sumował. I ta kreska jest takim wyznacznikiem, czy może zapłacić, czy nie może zapłacić, czy ma zdolność finansową, płynność, czy nie ma. Dawniej mieliśmy te metafory proste, ruszać pełną parą, to znaczy maszyna parowa była włączona i puściliśmy całą parę, wobec tego ruch był całkowity tej maszyny. A pracować na pół gwizdka to znaczyło pracować w połowie, tak jakby jednak nie wykorzystując wszystkich swoich możliwości. Dzisiaj te metafory przemysłu, metafory technologizacji są bardzo, bardzo skomplikowane, tak jak ten reset na przykład.
To mam jeszcze jeden przykład. Gospodarka światowa po pierwszym, nie najlepszym kwartale tego roku teraz złapała drugi oddech i sytuacja na rynkach zaczyna się poprawiać. Złapać drugi oddech?
Gospodarka jest mechanizmem, gospodarka jest systemem, wszystkie elementy są powiązane. My tak bierzemy gospodarkę, czy tak bierzemy te różne zależności ekonomiczne, jak w organizmie człowieka, ale człowiek jest czymś większym, o wiele większym, aniżeli te bezduszne mechanizmy, które powodowały uprzemysłowienie. A taśma produkcyjna dla mnie jest synonimem tego powtarzalnego do granic możliwości, do granic wyczerpania tego samego ruchu przy taśmie produkcyjnej, dehumanizacji.
Telefon mego mózgu! Dynamo mózgu! Trzy, trzy, raz, dwa, trzy! Maszyno mego ciała! Funkcjonuj, obracaj się, żyj!
Mówi się, że człowiek to nie maszyna, ale jednak przypominamy trochę te maszyny.
Człowiek jest maszyną, człowiek jest połączeniem doskonałej maszyny Bożej oraz umysłu, duszy, tego, co jest duchowe. Natomiast my coraz częściej staramy się, aby była humanizacja stosunków produkcji, aby była humanizacja przemysłu, ponieważ wtedy, kiedy ograniczało się to wszystko do maksymalnego wykorzystania maszyn, to traciliśmy człowieka. Człowiek musi być górą nad maszyną. Człowiek musi nad nią panować, a nie maszyna nad nim. I tak się stało, Adasiu, że y, Industrializacja, uprzemysłowienie, fascynacja technologiami spowodowała, że weszliśmy w taki technopol, z którego nie możemy się wycofać. Wszystko poddane jest logistyce, wszystko jest przewidziane przez pracę różnych maszyn w naszym życiu, a my tęsknimy do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, tęsknimy za zwykłą wyprawą na grzyby czy na łąkę. Staramy się jednak być człowiekiem, a nie tylko człowiekiem, który jest maszyną.
To my, proszę Państwa, na koniec programu wracamy jeszcze do wsi Pławo, a raczej do Stalowej Woli, by za Hutnikiem i Melchiorem Wańkowiczem y, zakończyć legendę o Stalowej Woli wybicia się narodu polskiego na nowoczesność.
Zwróćmy uwagę jeszcze na to, że nazwa Stalowa Wola odpowiada tym tendencjom maksymalnej industrializacji, ale to była dobra industrializacja, ponieważ ona ożywiała centralny okręg przemysłowy, wspaniała rzecz w polskiej gospodarce.
Chciałbym i proszę bardzo, aby kiedy fundament pod pierwszy dom handlowy będzie zakładany w Pławiu, zakopano w fundamentach łącznie z aktem erekcyjnym i paru groszakami z epoki tę moją książeczkę. Niech kiedyś w jakiejś dalekiej przyszłości, przekopując metro, odnajdą skrytkę, natrafią na tę legendę o ich mieście. Niech zaniosą do salonów fryzjerskich fotografię pioniera fryzjera, którego szyld na chałupie fotografuje. Niech właściciel salonu powiesi sobie między lustrami fotografię i niech zaopatrzy ją podpisem, wyjaśniającym, że znalezisko pochodzi z okresu, kiedy samolotów prywatnych nie było, o telewizji obywatele pojęcia nie mieli, a pod domki Pławia w tęgie mrozy przybiegały zające i obgryzały korę z drzewek. W każdej bowiem epoce i w każdych okolicznościach niezbędna jest silna wola i chęć dopięcia zamierzeń. Dlatego szczęśliwy był pomysł, że miejscowość, w której będzie się produkować stal, stworzona od nowa pośród lasów, otrzymała nazwę Stalowa Wola. Temu, co się robi, na znak i tym, którzy rosną, na otuchę.